Moi drodzy, tak jak obiecałem, dzisiaj daję Wam okazję wyrwania tego oto zestawu 404,89 salon pana i pani Mikołajowej. Zestaw możecie wygrać na Allegro, jest on wystawiony w formie licytacji, a co więcej, cała kwota płynąca z jego sprzedaży zostanie przeznaczona na wsparcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ćwiczyłem to 100 razy, zanim powiedziałem, więc nie śmiejcie się, że się jąkam. Licytacja zaczęła się od złotówki parę minut temu, już dochodzi powoli do stówy, także jest dobrze. Liczę na Waszą szczodrość, liczymy na Waszą szczodrość. Zestaw oczywiście jest używany, pudełko jest trochę huknięte, ale to nic. Mimo wszystko jest to unikat właściwie na skalę światową, a ja chciałbym, żeby po prostu posłużył dobremu celowi, także zapraszam na aukcję, link znajdziecie na blogu, bo tutaj nie mogę go wrzucić, także sprawdźcie i działajcie.